Krynoliny, turniury, suknie wizytowe, spacerowe, dzienne, wachlarze, rękawiczki, a nawet pantalony. Wspaniałe stroje damskie dziewiętnastowiecznej Europy można podziwiać na żywo w Muzeum Regionalnym w Pilźnie. W cieniu wachlarza i parasolki to nowa wystawa czasowa. Eksponaty pochodzą z kolekcji Muzeum Historii Ubioru w Poznaniu.
Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich Państwa na naszą najnowszą wystawę czasową zatytułowaną W cieniu wachlarza i parasolki – Moda damska dziewiętnastego wieku. Zapraszamy na wspaniały przekrój damskich strojów od początku dziewiętnastego stulecia po jego schyłek, a jest to wiek, w którym najbardziej zauważalne były zmiany modowe, jeśli chodzi o ubiór kobiecy. Praktycznie co dziesięć lat wprowadzano jakieś nowe udoskonalenia, nowinki techniczne. Jest to wiek, w którym zaczęła funkcjonować krynolina i turniura. Mamy wspaniałe suknie z różnego przekroju czasowego, zarówno suknie wizytowe, suknie spacerowe, dzienne, suknie żałobne. Mamy na naszej ekspozycji bardzo wiele dodatków kobiecego stroju, torebki, wachlarze, wspaniałe rękawiczki, mitenki, obuwie. Pokażemy też to, co dawniej było niepokazywalne, czyli odzież spodnia, pantalony, pończoszki, to co zazwyczaj było pod suknią. Mamy wspaniałe również elementy biżuterii, a także kobiecych akcesoriów, dzięki którym dbały o swój wygląd, swoje uczesanie, wspaniałe koafiury i stroje. Jeśli Państwo chcieliby usłyszeć coś więcej o poszczególnych sukniach, bardzo serdecznie zapraszamy do nas, do Muzeum Regionalnego w Pilźnie.
Na nową wystawę czasową zatytułowaną W cieniu wachlarza i parasolki zapraszają burmistrz Pilzna, Dom Kultury w Pilźnie oraz Muzeum Regionalne. Ekspozycję można oglądać do piętnastego września w siedzibie Muzeum Regionalnego w Pilźnie w godzinach pracy obiektu.